Nazwać wakacje, okres takim sezonem ogórkowym, bo naprawdę dużo się dzieje. Czy to właśnie jeżeli w zimę nie mogliśmy tego robić, albo na jesieni, to właśnie organizujemy jakieś wyjazdy z fanami, spotykamy się z nimi, no bo w tym momencie oni mają po prostu dużo więcej czasu. Starsi ludzie biorą urlopy, dzieciaki mają wakacje, to jest po prostu fantastyczny okres do tego, żeby się z nimi spotkać.
Tak, żeby działać. No to zobaczmy, jak ty zapraszasz swoich fanów do współpracy.
Proszę. Cześć, przyjacielu. Jeżeli czerpiesz przyjemność z obrażania ludzi, źle trafiłeś. Nie tolerujemy tego typu zachowań na tym kanale.
Cześć, jestem Kapitan Bomba. Gimper nauczył mnie, jak warto być dobrym człowiekiem i kochać ludzi.
Ustaliliśmy już, że skoro tu przyszedłeś, to musisz być dobrym człowiekiem, który chce szerzyć miłość na YouTube, więc od razu możesz zasubskrybować mój kanał. Zobaczysz tutaj, jak mówię mądre rzeczy ubrany w marynarkę, walczę gladiatorem na arenie, banuję moich widzów albo śmieję się z nich. Mamy też z widzami wiele pięknych wspomnień na kanale, który prowadzę już od ponad 5 lat. Tutaj wygrywam Wisamu w kręgle, tutaj wygrywam Wisamu w Brawo, fajny przekaz.
No słuchaj, to wygląda jak taka w ogóle współczesna ewangelizacja.
Troszeczkę tak, chociaż tutaj jakby sprowadzę troszkę na ziemię, to jest takie troszeczkę ironiczne, bo jakby generalnie jestem człowiekiem, który jakoś tam nie boi wyrażać się swoich poglądów, które czasami są dosadne, bywają również wulgarne, jednakowoż jakby staram się zwrócić uwagę młodym ludziom, że tu chodzi o jakby o to, jakie intencje są pod spodem, tak, a nie o to, jaka jest forma tego wszystkiego, że
Ale forma jest ciekawa, jest i animacja, są różne rzeczy. Ty sam to robisz?
tak, zdecydowanie, no to jest w ogóle to jest jakieś tam ciekawe w pracy youtubera, że my tak naprawdę jesteśmy i dźwiękowcami, i montażystami, i aktorami, wszystkim naraz, tak?
Totalnie twoje.
Mhm. Monika, czym się twój kanał charakteryzuje?
Ja